Zewnętrznej. Wspomniałem troszeczkę o tym, za mało korzystamy z takiej możliwej synergii yy, praca-rodzina. Myślimy, że to są całkowicie, to pojęcie work-life balance zresztą jest błędne. Yy, Powinniśmy, bo ono też sugeruje, że to są takie dwa obszary konkurencyjne, z których my musimy sobie wyrywać czas. Tak nie jest, zresztą dzisiaj to jest, to jest też nierealne. Tylko myślmy raczej w kategoriach synergii, to znaczy, że my, będąc lepszymi pracownikami, czy doświadczenia z pracy możemy przenosić na to, żeby być rodzin, lepszymi rodzicami i również odwrotnie. Czasami ludzie mówią, że od kiedy mam dzieci, na przykład lepiej traktuję swoich podwładnych czy swoich kolegów. Ale również warto pamiętać o tym, żeby uczyć nasze dzieci pracy. Czasami naprawdę dzieci nie robią do końca studiów, literalnie nic. Są tak kompletnie, to zresztą kto, jeśli pracujecie, macie okazję zatrudniać młodych ludzi, to wiecie, jak to jest trudne dzisiaj, bo to są ludzie, którzy są zdziwieni, że mają coś robić, zdziwieni, że mają terminy, zdziwieni, że mają, że mają kogoś słuchać, prawda? Ale dlaczego są zdziwieni? No bo w domu tego nie doświadczyli. Jak to jest, słuchajcie, właśnie, że jest ktoś świetnym pracownikiem i bezradnym rodzicem? Ja słyszałem mnóstwo przykładów. Kobiety i kobiet i mężczyzn, kobieta, która była menedżerem w międzynarodowej firmie, miała duży zespół ludzi i przychodziła do przedszkola i, i trzylatek, opowiadałem mi siostrę, trzylatek na nią krzyczał, jak to, jak mogłaś tak się spóźnić i mnie nie, mnie nie odebrać. I ona pokornie słuchała tego, co trzylatek ma jej do powiedzenia, ma do powiedzenia. Więc tak jak powiedziałem, błędnie rozumiemy to pojęcie równowagi. To jest też tak, że w biznesie błędne, tak jak są rzeczy, które są kompletnymi głupotami, po prostu się nie sprawdzają, tak? Bo na końcu trzeba jednak wypracować jakiś wynik finansowy. Niestety w wychowaniu, to co powiedziałem, są koncepcje, które są, przepraszam, po ludzku głupie, z punktu widzenia antropologicznego bezsensowne, ale niestety wiele osób je, je kupuje. No i co ciekawe, dzieci nie widzą nas dzisiaj pracujących. Zobaczcie, jaką mamy sytuację, że dzieci widzą rodziców w domu wypoczywających, trochę pracujących, ale w gruncie rzeczy może bardziej, zwłaszcza ojców, wypoczywających. Czyli ojciec, jego prestiż wynikający z pracy, z zawodu jest kompletnie niewidoczny w domu. Dzieci często nie mają pojęcia w ogóle, co tata robi, prawda? Co tata robi? Obsługuje pilota, prawda? Siedzi przy laptopie, siedzi przy smartfonie, a nie ciężko haruje, tak? Więc kiedyś dzieci pracowały z rodzicami, było o wiele łatwiej, o wiele łatwiej o to wprowadzenie w życie, w życie osób dorosłych. Czyli raczej powinniśmy mówić o takiej synergii rodzina-praca, nie, nie równowadze, bo jeżeli to jest równowaga, no to jest, tak jak powiedziałem, taka gra o sumie zerowej, prawda? Tutaj wyrwę, to tutaj stracę, albo w drugą stronę. Na dłuższą metę jest to oczywiście męczące i dla wielu osób, szczególnie dla mam, jest to męczące. Trudno też jakąś perspektywę, no bo co mogę zrobić? Czy mam mniej pracować, czy mam mniej się zajmować domem?
Tymczasem, jeżeli spojrzymy na to jako na synergię, to odszukamy nowych możliwości, tak? Na przykład właśnie jak być lepszym ojcem przez to, że jestem dobrym szefem. Szukamy właśnie takiej innej perspektywy. To jest też bardziej optymistyczne, że nasze życie, dokładnie o tym jest książka Nuri, że nasze życie jest w całości, że my możemy w całości wzrastać jako ludzie i w różnych obszarów naszego życia to potem będzie dotyczyło, we wszystkich tych obszarach mamy szansę być lepsi, czyli właśnie jedność życia. To też bardzo polecamy, bardzo dobre rozwiązanie. Mniej gadać, więcej działać. My często, myślę, że to bardziej mamy jeszcze robią, bardzo dużo, bardzo dużo mówią. Wydają mnóstwo poleceń. Dziecko wraca, z, wraca ze szkoły, powieś kurtkę, zdejmij buty, nie, krzywo, nie tak, teraz zjedz, nie, a dlaczego, umyj ręce i tak dalej. Ale dlaczego, z czego to wynika? Bo nie ma zasad. Czasami, yy, słuchajcie, nawet jest to bardzo skuteczne, uczono to nas jako nauczycieli, że im jesteśmy, im mniej używamy słów, tym nasz autorytet jest większy. Czyli nawet jeśli nam się uda w ogóle nie użyć słów, na przykład dziecko nie powiesiło kurtki i zawołamy palcem, wskażemy na kurtkę i ono powiesi, to mamy największy, znacznie większy autorytet niż jak nakrzyczymy za to, że nie powiesiło kurtki, tak? Bo to oznacza, że nie potrzebujemy wydatkować dużej energii, żeby być skutecznym. Więc pomyślmy o to, jak pomyślicie, czasami widziałem takie, takie filmiki, jak nastolatki mówią, ile poleceń słyszą od rodziców, prawda? Ile komunikatów. To jest bez sensu, bo też to następuje zmęczenie i, i oni po prostu przestają w ogóle słuchać. Więc mniej gadajmy, więcej działajmy. Obowiązki domowe. Fantastyczna rzecz wychowawcza. Słuchajcie, Uniwersytet Harvarda potwierdził w swoich badaniach, że dorośli, którzy jako dzieci wykonywali obowiązki w domach byli, jako osoby dorosłe, mają większą szansę na sukces życiowy, biorą na siebie odpowiedzialność za konkretną rzecz, potrafią to zrobić. Mają ukształtowaną etykę pracy, bo pracowali, wiedzą, co to znaczy praca, że trzeba dokończyć, że trzeba zrobić dobrze i tak dalej. I ogólnie w życiu są szczęśliwsi. Tylko dlatego, że pracowali w domu, pomagali rodzicom, robili konkretne rzeczy. Im wcześniej zaczniemy, tym lepiej. Wszystkie rzeczy, albo bardzo niewiele jest rzeczy, które dobrze jest zacząć, kiedy dzieci wchodzą w wiek dorastania. Wszystko praktycznie będzie trudniejsze wtedy. Zaczynajcie te rzeczy znacznie wcześniej, dlatego że wtedy powstaną pewne dobre nawyki, a potem cnoty, które przez ten wiek dorastania mają szansę lepiej je przeprowadzić. Więc dzieci powinny się czuć współodpowiedzialne za dom. Dlaczego mam wkładać do zmywarki? Dlaczego mam robić obiad? U nas w domu nie tylko dzieci wkładają do zmywarki, ale też to te wszystkie, nie wszystkie dyżury były spisane, są też dyżury inne, w innym trybie niż miesięczny.
I na przykład w weekendy nie działa to na sto procent, ale częściowo przynajmniej działa, że są dwuosobowe takie zespoły, które przygotowują posiłki, kiedy są w domu. Więc wiadomo, jak ich nie ma w domu, bo są w szkole, to, to, to robi to Ania, ale jeśli jest, jeśli jest kolacja i są wszyscy w domu, to robią to oni. Jeśli jest weekend, to również obiad robią oni. Tak jak mówię, działa na sto procent, ale staramy się, żeby oni brali na siebie odpowiedzialność i jest to absolutnie możliwe. To znaczy, no, bez przesady, dziewczyna piętnastoletnia, trzynastoletni chłopak również. Jest, jeśli chodzi o pieczenie ciast czy niektóre dziedziny, to wręcz oni to na tyle lubią, że właściwie nie mamy szansy tego robić, tak? Bo, bo na, na święta oni to robią, to tylko ustalamy, kto, co, kto ma co zrobić. Więc oni się czują współodpowiedzialni. Dlaczego to robię? Bo tu żyjesz, bo, bo jesz, prawda? To nie, nie jest tak, że to jest pomoc mamie, która ma wszystko na głowie, ja pomagam. Nie. Wszyscy w tym domu pracujemy na tyle, na ile mamy czasu, na tyle, na ile mamy możliwości. Poważnym też źródłem frustracji rodziców są nierealistyczne oczekiwania, więc trzeba je sprowadzić do poziomu realistycznego. Na przykład super porządek w domu, tak? Mamy troje małych dzieci i oczekujemy, że po prostu nasz dom przez dwadzieścia cztery godziny na dobę będzie wyglądał jak z żurnala, tak? I, i chcielibyśmy, żeby nie było zabawek rozłożonych. No słuchajcie, dopóki można przejść do salonu, nie, nie idąc wężykiem, to, to jeszcze nie jest źle, tak? Znaczy próbujmy robić to, co jest możliwe, natomiast taka wizja super porządku, zwłaszcza myślę dla pań, to jest często źródło nieustającej frustracji, bo nie tylko nie ma zawsze tego super porządku, nigdy nie ma tego super porządku, prawda? Więc w rezultacie porządek jest bardzo ważny, ale musi być realistycznie yy, ustawiony. Dzieci, które są spontanicznie wdzięczne, prawda? To też myślę, zwłaszcza mamy. Ja go urodziłam, ja go wykarmiłam, ja wszystko, ja piorę. I słuchajcie, po pierwsze oczekiwanie spontanicznego, spontanicznej wdzięczności takiej, ja się nie spotkałem z dzieckiem, które zwłaszcza jak to oczekują, kiedy oni są wyjątkowo niewdzięczni, kiedy są nastolatkami, nastolatek, który się rzuca mamie na szyję i dziękuje, że go urodziła, wychowała i uprała, to naprawdę natychmiast odesłał do, do psychiatry. To znaczy, to nie jest normalna, to nie jest normalna reakcja. Oczywiście powinniśmy uczyć ich wdzięczności w tym sensie. Podziękuj po posiłku, prawda? Podziękuj, że cię podwiozłem i tak dalej. To są takie formy grzecznościowe, ale nie oczekujmy tego rodzaju spontanicznej wdzięczności. Co więcej, jestem o tym absolutnie przekonani, przekonany, że oni są dokładnie odwrotnie, proporcjonalnie wdzięczni w stosunku do tego, co im dajecie. To znaczy, jeżeli dostają dzieci, które mają wszystko, są najbardziej niewdzięczne. Absolutnie wiele razy tego doświadczyłem. Więc jeśli spełniacie wszystkie zachcianki, mają kupione to, co dokładnie to, co chcą, to szansa na wdzięczność jest z każdym kolejnym drogim prezentem i z każdą usługą mniejsza. Ja nie mówię, żeby nie pomagać i tak dalej, tak? Tylko zwłaszcza rzeczy materialne niszczą wdzięczność tak naprawdę.
Dzieci zawsze posłuszne również, tak? To znaczy, że ja mówię i no nie, to zawsze, zawsze to tak nie, nie będzie działało. Albo całkowity spokój, o którym mówiliśmy, to jest na cmentarzu można powiedzieć. No i czasami mamy taką wizję, że powinniśmy być rodzicem idealnym, że gdzieś tam są jacyś rodzice, prawda, którzy nie mają problemów, a my mamy. Nie, wszyscy rodzice mają problemy. Jesteście z całą pewnością najlepszymi rodzicami dla waszych dzieci. Nie ma żadnych lepszych rodziców gdzieś. Natomiast to nie oznacza, że też nie możecie się jeszcze poprawić, prawda? Tak jak tutaj na tym, nie wiem, czy jeszcze kojarzycie, z poprzedniego rozdania politycznego, prawda, pana ministra zdrowia. E, właśnie, rzeczy w domu. To nie jest zdjęcie z naszego domu, od razu zaznaczam, bo, bo zazwyczaj jest takie pytanie. Nie. Więc troszeczkę bardziej dbamy o, o porządek, jakkolwiek nie jest to jakaś dominująca cnota w naszym domu, tak bym delikatnie to ujął. Niektóre rzeczy nam się bardziej udały chyba niż wychowanie uporządkowanych dzieci. Natomiast skąd się bierze między innymi bałagan? W pierwszej kolejności ze zbyt dużej ilości rzeczy. Jak wiecie, wysiłek potrzebny do wywalenia skrzynki z zabawkami i do włożenia wszystkiego z powrotem jest nieporównywalny, prawda? Więc jeżeli ma dziecko pięć skrzynek i mu się przypomniało, że jest taki fajny ludzik Lego, ale nie wie na dnie której jest, no to ono bardzo chętnie wszystko wywali, ale naprawdę i potem wy się frustrujecie, my się frustrujemy, że on nie chce sprzątać. No bo dla niego to jest absurdalne, tak? Tak szybko poszło wywalenie, a teraz on tyle sprzątać. A wytłumaczenie, że to was nie obchodzi, no i on jego też nie obchodzi. Po prostu dajcie mu mniej rzeczy. Słuchajcie, to jest ciekawe, że to jest po prostu szokujące, jak mało dzieci zauważają ten moment, kiedy im zabierzecie ich rzeczy. My sami to przeżyliśmy, bo nam się wydaje, mieliśmy dużo rzeczy jeszcze w małym mieszkaniu i mówiliśmy dosyć, to było, pamiętam, chyba po Akademii Familijnej, mówimy dosyć, nie może tak być. Chowamy z czterech skrzynki dwie na Pawlarz. No ale teraz młodzi rodzice, jak to zrobić, że oni wszystko lubią, po prostu zaczęliśmy oglądać, no nie, i to lubią, i to nie. W końcu ja mówię, to właśnie ojciec, on mówi, koniec, po prostu pierwsze dwie skrzynki z brzegu zabieram. No i wstaliśmy z drżeniem serca rano, co będzie, prawda, jaka awantura, jak myślicie, co było? Kompletnie nic nie zauważyli. Nie było wspomnienia nawet, że coś. Słuchajcie, bo jest jeszcze bardziej szokującą usłyszałem historię. Nasz, naszego znajomego syn miał kolekcję dinozaurów i to dużo, miał ponad sto dinozaurów. I, i oj, ten jego tata, no nie, jakiś miał pomysł taki dziwny, sam przyznał już potem, że to chyba bez sensu, bo gdzieś przeczytał, że dinozaury to są symbolem smoka, mogą mieć jakieś tam diaboliczne pochodzenie i postanowił wszystkie dinozaury schować. Ale to było, wiecie, no, życie tego chłopaka. I słuchajcie, ten chłopak po roku, po roku mówi, wiesz tata, ja kiedyś miałem całkiem sporą kolekcję dinozaurów, A dziesięć jest za podziałem. Więc słuchajcie, naprawdę kryterium powinno być ile zabawek, tyle ile dzieci są w stanie sprawnie sprzątnąć. To jest, to jest odpowiedź. Czyli małe dziecko sprzątnie sprawnie pięć rzeczy i to jest dokładnie tyle, ile mu jest potrzebne. Więcej rozprasza jego uwagę i nie jest mu potrzebne. Właściwie postrzegajmy rozwój dziecka. To jest znowu takie szaleństwo, które dzisiaj mamy, z którym mamy do czynienia, prawda, że rodzice w przedszkolu, jak rozmawiamy, bo też mamy kontakt z przedszkolami, to nie, pytania o angielski nie ma. Jest pytanie, dlaczego nie ma francuskiego, prawda? A może niemiecki. Są rodzice, którzy się martwią, bo właściwie ma dziecko skończyło pięć lat i jeszcze kariera muzyczna nawet się nie zaczęła, prawda? I już szansa na zostanie wybitną skrzypaczką legła w gruzach i również na bycie baletnicą. I w rezultacie mamy wrażenie, że rozwój dziecka polega na dodawaniu różnych zajęć, prawda? Że on jak ma siedem lat i nie jeździł konno i nie pływał, właściwie miał być już, już w pięcioboju nowoczesnym uczestniczyć, ale tak nie wygląda rozwój dziecka. To znaczy dziecko potrzebuje spokoju, potrzebuje właściwego tempa, potrzebuje wyspania, potrzebuje czasu na swobodną zabawę i wtedy się rozwija najlepiej. Inaczej wychowujemy dzieci sfrustrowane i wypalone w wieku dwunastu lat, które już wszystko widziały, wszędzie były, skakały ze spadochronem, nurkowały w Morzu Czarnym, prawda? I jeszcze inne rzeczy robiły, tylko że nie wiedzą po co to wszystko, bo nie przeżyły swojego dzieciństwa. I ostatni chyba temat to jest rywalizacja między rodzeństwem. Jest to z moich obserwacji wynika jedno z największych źródeł frustracji rodziców, ale wynika przede wszystkim z takiej błędnej wizji, że między rodzeństwem powinien być spokój. No jak przecież oni się kochają, powinni albo powinni się kochać i dlaczego oni się biją, dlaczego się kłócą. Otóż, jeżeli macie, zwłaszcza chłopców w podobnym wieku, małych, i oni nigdy się nie bili, to naprawdę dziwię się, że jeszcze nie byliście u psychologa. Bo to jest bardzo nienaturalne. Dzieci, pomyślcie, w jakiej one są sytuacji. Mają jednego, jedną mamę, jednego tatę, próbują o ten zasób najcenniejszy dla nich rywalizować, są stłamszeni na, na wspólnej przestrzeni, mają część rzeczy wspólnych i w dodatku to jest sytuacja bez wyjścia. Nie mogą z tej sytuacji wyjść, bo jak mają kolegę, to się mogą obrazić na tego kolegę i, go, i się z nim nie bawić. A ten wstrętny mój brat, rano wstanę i on będzie dalej moim bratem. I nie tylko teraz. To już tak będzie do końca życia. Więc dlatego to, co się wydaje dziwne, dlatego się przeplata miłość z taką jakby nienawiścią, prawda? Bo to jest nieuniknioność relacji. Więc ta relacja z jednej strony jest bliska, z drugiej strony jest nieunikniona i to jest znowu naturalne źródło konfliktów. Więc jest tylko naszym zadaniem, żeby te konflikty łagodzić czy, czy zmniejszać, ale raczej się nie wtrącać, ale nie przejmować. Kłócą się, nawet się biją, jak są zwłaszcza chłopcami, to jest wszystko normalne. W takich, mówię, ramach, no, gdzie nie, nie leje się krew, tak? Nie przejmować się tym nadmiernie.
Podsumowując, nasze życie, wasze życie jako rodziców może być prostsze, a jednocześnie możecie być skuteczniejsi. Ja nie mówię, żeby sobie uprościć po to, żeby mieć mniej roboty. Uprościć tak, żeby być lepszymi rodzicami, żeby lepiej wychować wasze dzieci. Podstawowym elementem jest właściwie rozumiany autorytet, to znaczy, że wy mówicie, dzieci słuchają i nie dlatego, że stosujecie przemoc, że stosujecie kary, tylko dlatego, że macie autorytet i go zbudowaliście. I po drugie, wasza relacja małżeńska jest na pierwszym miejscu zawsze przed relacją rodzicielską. I o to dbacie i w to w pierwszym momencie, w pierwszej kolejności inwestujecie. Jeżeli te dwie rzeczy, od tych dwóch rzeczy przynajmniej zaczniecie, myślę, że jest duża szansa, żeby, żebyście byli bardziej skuteczni, żebyście mieli mniej, mniej stresu i żeby ta piramida, od której zaczęliśmy, była właściwie ułożona. Mówiliście dużo na poprzednich kawiarenkach o relacji małżeńskiej, ale trzeba też umieć dobrze ułożyć te pozostałe rzeczy, te pozostałe elementy, bo wtedy właśnie wasze życie będzie w miarę spokojne, będziecie mieli poczucie, że panujecie nad tym i że zmierzacie w dobrą stronę, tak? Że te, te relacje z czasem stają się coraz lepsze. Bardzo dziękujemy. Nie wiem, czy mamy czas na, na pytania teraz, czy później.
Już mówię. Myślę, że teraz tak, jak najbardziej. Na, na dialog.
Ewentualnie my jesteśmy do dyspozycji, więc można podejść do nas i o coś zapytać, tak?
Tak, tak, tak.
Także bardzo dziękujemy.
My